Ja nie wiem, skąd się biorą te normiki wszędzie. Ja dawniej, jak w 2003 roku, założyłem konto na Facebooku, to po dołączeniu do grupy przez pierwszy rok nie dałem nawet lajka. Czytałem wszystkie posty wstecz, tyle ile się dało. Uczyłem się listy adminów na pamięć. Na wyrywki, jakby mnie ktoś spytał, jaka jest ósma litera niku, trzeciego od końca listy alfabetycznej admina, grupy sympatyków betonu, to odpowiedziałbym bez zastanowienia od razu, po przebudzeniu, w środku nocy, szybciej niż tabliczkę mnożenia. Scrollowałem w dół i patrzyłem na to, kto został zbanowany, jaka jest jej historia i powody bana. Takie nazwiska jak Piotr Fan Betonu to pewnie wam nic nie mówią, a ja potrafię wskazać całą historię jego konta od początku do bana, którego dostał za obrażenie idei prętów zbrojeniowych. Trzeba się wczuć w klimat grupki, znać jej atmosferę, najważniejsze postacie i historię, nauczyć języka, co jest znacznie trudniejsze i bardziej pracochłonne niż nauka jakiegoś języka obcego, nawet tak trudnego jak chiński, wietnamski czy czeski, żeby móc w ogóle pomyśleć, zanim da się reakcję. A jak ja zaczynałem, to tylko lajki jeszcze były. Jak po 6 latach napisałem komentarz, masz rację, proszę szanowanego pana admina, i nie dostałem za to bana, to przez cały tydzień chodziłem dumny z siebie i pokazywałem oprawionego w ramkę screena rodzinie. A teraz mimo, że dodali te śmieszne łapki, przez które widać, że ktoś jest na grupie od chwileczki, czyli miesiąca, i nadano słuszną koronę w postaci tarczy admina przy niku, to już się zdarza, że jakiś normik, nowo kolega da reakcję albo skomentuje coś adminowi nawet, pewnie nie wiedząc nawet, jak się nazywają jego rodzice i z kim siedział w ławce w podstawówce. Pokory, ludzie! To są grupki na Facebooku, nie jakieś wasze małe organizacje studenckie, koła gospodyń wiejskich albo parlament Rzeczypospolitej. Tu trzeba być poważnym i szanować i znać swoje miejsce.